W dzisiejszym filmie dowiecie się, ile i jak gotować jajka. Zapraszam do oglądania. Na pewno będziemy potrzebowali garnka. Przekładamy do niego jajka. Delikatnie. Zalewamy je wodą. Wody wlewamy tyle, aby nam przykryły wszystkie jajka. Na taką ilość wody wsypuję jedną łyżeczkę soli. Włączamy gaz. Czasu jeszcze nie liczymy. Czekamy, aż woda zacznie się gotować. Woda właśnie zaczęła nam się gotować. Tutaj widać, że pojawiły nam się duże bąbelki. Jajka się też o siebie obijają. Więc od tej pory możemy liczyć dziesięć minut. I po dziesięciu minutach będą dobrze ugotowane jajka. A ja jeszcze dodatkowo Wam pokażę, jak będą wyglądały po trzech minutach i po pięciu minutach. Pamiętajcie również, że czas gotowania jajek liczymy dopiero od momentu, gdy woda zacznie się gotować. trzy minuty minęły, więc wyciągnę jedno jajko i zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądało w środku. To jedno jajko odłożyłem do garnuszka, ponieważ musimy zalać je teraz zimną wodą. Jest to bardzo ważne, robimy to w celu, aby zatrzymać proces gotowania jajka, bo mimo iż wyjęliśmy go z gorącej wody, ono w środku dalej się gotuje, a dzięki tej zimnej wodzie właśnie przestanie. Przez chwilę go tak zalewamy i zaraz go przekroimy. Właśnie minęło pięć minut, więc wyciągam kolejne jajko. Te tak samo muszę zalać teraz zimną wodą. Resztę jajek już gotuję normalnie. Tamte dwa były tylko, aby Wam pokazać, jak wyglądają po trzech i pięciu minutach. dziesięć minut minęło, jajka na twardo są też już ugotowane. Wyłączamy gaz i musimy to teraz zalać zimną wodą. Przekroimy teraz jajko, które gotowaliśmy trzy minuty. Tak wygląda po trzech minutach. Teraz jajko, które się gotowało pięć minut.
Tutaj dookoła ma taki jasny żółty, na środku jeszcze ciemniejszy. I na sam koniec jajko, które gotowaliśmy przez dziesięć minut. Spójrzcie, żółtko jest ładne, jasne, żółte. Białko jest dobrze ścięte. I tak właśnie wyglądają dobrze ugotowane jajka. A w tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i smacznego!